Dzień dobry, kochani. Ostatnio e, pokazywałam Wam odpakowywanie obrazu na płótnie, który bardzo Wam się podobał. Dzisiaj przychodzę natomiast trochę e, z inną, z innym produktem. E, jest to produkt typowo już do sesji zdjęciowej, który zamówiłam. Jest to dodatek, gadżet. To są ubranka e, dla malucha, dla dziewczynki w zasadzie między sześć a dwanaście miesięcy. Są to sukienki. Jeszcze ich nie odpakowywałam. Jedynie tylko przyznam się szczerze, że sznureczek został rozcięty. Także chcę się Wam pochwalić. Tutaj tak to właśnie wygląda. Chcę Wam pokazać nowości, które są w moim studiu od, od dzisiaj. Otwieram. O, zobaczcie, tutaj jest pięknie zaopakowane. O. Okej, wyciągamy. O ja, przepiękne. Zobaczcie, tutaj już się nam pokazuje sukienka, dwie w zasadzie. Ale najpierw tutaj pokażę, przyszły takie właśnie dwie opaski będą do jednego zestawu właśnie białego, taka z koronki, muszka, kokardka. No i tutaj taka kwiatowa, bardzo delikatna, różowa. Przepiękna, zobaczcie. Nie no, naprawdę pani, która robi te rzeczy są, to jest po prostu, o jest, no cudowne, zobaczcie. Boże, to są koraliki, perełki, dużo koronek, dużo takich fruwających, delikatnych e, tkanin. Naprawdę, o Jezu, to jest aż raz, trzy rodzaje koronek. No po prostu przepiękne, zobaczcie. Tutaj też z tyłu jest wiązana na taką ładną kokardkę. Wszystko pięknie się prezentuje. To jest akurat góra takiej sukienki. O, już nie mogę się doczekać małej księżniczki, o, która przyjdzie na sesję i wykorzystam tę, ten dodatek. Tutaj mam oczywiście spodenki, majteczki na to, żeby przykryć pampersa do tej właśnie pudrowej, pudrowo-różowej sukienki. No i mam tutaj ostatnią, akurat to jest w bieli, w kremie, czyli w moim ulubionym też kolorze. Zobaczcie, też jest koronka. Też jest piękna, naprawdę, szczegóły. Szczególe w każdym najmniejszym detalu jest dopracowana. Akurat ją zamówiłam bez spodenek, bo mam takie białe spodenki, które e, będą pasować do tej, do tej stylizacji. Także chodźcie, zobaczcie, jeszcze, jeszcze Wam pokażę razem te dwie sukieneczki. Są przepiękne i słodkie. Także nie mogę się doczekać, e, kiedy jakaś mała dama przekroczy próg tego studia i I będę mogła ją wystylizować przepięknie i bajkowo. Do tej pory mam bardzo dużo sesji ciążowych i noworodkowych e, oraz kobiecych. E, I jak pojawi się jakiś starszak, to widzicie, już mam dwie fajne nowe sukieneczki, e, które możemy wykorzystać i fajnie, fajnie wkomponować do zdjęcia. E, no tak, to by było na tyle. No i co, trzymajcie się, życzę Wam miłego dnia. No i do zobaczenia na naszych sesjach zdjęciowych. Trzymajcie się, pa pa!